Witam. Często dostaję telefony na temat tynku japońskiego, a mianowicie jak ściągnąć taki tynk ze ściany. Ktoś ma już kilka lat czy kilkanaście lat na ścianie, nie wie po prostu, jak sobie z tym fantem poradzić. Jest to bardzo prosta czynność. Tynk ściągamy szpachelką, ale nie na sucho. Właśnie cały ten myk polega na tym, że musimy obficie ścianę namoczyć wodą, czyli na metr kwadratowy gdzieś musimy użyć około 1,5 litra wody. Z reguły tyle, ile żeśmy użyli wody do nałożenia tego tynku, tyle samo też musimy tej wody użyć do ściągnięcia tej tapety płynnej czy tynku japońskiego ze ściany. Wodę na ścianę nanosimy spryskiwaczem lub jakimś ławkowcem. Obficie trzeba ją po prostu spryskać czy namoczyć. Czynność jest bardzo łatwa, wymaga też cierpliwości i w następnych krokach będę chciał pokazać, jak to zrobić, także zapraszam na obejrzenie tego materiału. I kończę już namaczanie. Jak widzicie, nawet już pod ręką tynk tam ładnie odchodzi, także zaraz będę zabierał się do zazdrapywania. Tynk mamy już odpowiednio namoczony, także teraz będę zabierał się do zdzierania. O, jak widzimy, bardzo pięknie nam schodzi. Bardzo szybko, bardzo sprawnie. Jeżeli zastosujemy odpowiednią ilość wody, to wtedy nie ma żadnego problemu z ściągnięciem tego materiału ze ściany.
Tak jak widzieliście w tym filmie, ściągnięcie tynku japońskiego wcale nie jest takie trudne, zajęło mi to naprawdę niewiele czasu. Także gdybyś chciał się pozbyć tego tynku, nie jest to taka skomplikowana sprawa. Ja ze swojej strony już na dzisiaj dziękuję. Zapraszam Ciebie do subskrypcji mojego kanału na YouTube, a także zaglądnięcie do naszego sklepu internetowego, gdzie też możecie nabyć ten materiał, tynki japońskie, ale także i inne ciekawe dekoracje. Także zapraszam i do następnego odcinka. Cześć!